Święty Mikołaj, gadasz z małym chłopcem, którego gra Artur, o tym, czy był, czy, czy aby był grzeczny w tym roku. Okej. W pewnym momencie zjawia się dziadek Mróz, czyli Michał, i próbuje udowodnić, że to on, a nie święty Mikołaj jest prawdziwym dobrodziejem w święta. Gotowi? Pięć, cztery, trzy,
Ja pierwszy, ja pierwszy! Święty Mikołaju, święty Mikołaju.
Ho, ho, ho!
Byłem bardzo grzeczny w tym roku.
Zmiana.
Byłem bardzo fajny w tym roku.
Zmiana.
Mało piłem w tym roku. I chciałbym cię z tego względu prosić o deskorolkę na dwóch kółkach.
Ho, ho, ho! Mały chłopczyku, o co ty mnie prosisz? O deskorolkę mnie prosisz. Ale czy byłeś na pewno grzeczny w tym roku?
Tak, zbiłem tylko sześć szklanek, wytargałem tylko dwie dziewczynki za warkocze, bo były rude.
No dobra, rude mogę ci odpuścić. Ale z tymi szklankami, to wiesz, chłopczyku, to niedobrze, trzeba być grzecznym.
Ale tylko sześć. Ja chciałem je zbić, bo sześć to ta szatańska cyfra.
Kto ci to powiedział?
Mama!
Zmiana.
E, tata!
Zmiana.
Wieloryb!
Rozmawiasz z wielorybami?
Tak, mam dar odczuwania ultradźwięków! Robię pi, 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 pi.
Dobrze, dobrze, spokojnie, do mnie się nie odzywają już od kilku lat.
Zmiana.
Śpiewają mi kolendy już od kilku lat.
Zmiana.
Nie widziałem żadnego wieloryba od dziecka.
Zmiana.
Lubię tran.
Ja myślałem, że mi nie uwierzą, że świętego Mikołaja spotkałem, a kim wcisnę kita ze tranu, to ja pierdzielę.
Słuchaj, mały chłopczyku, trochę ważysz. Czy nie podjadałeś przypadkiem słodyczy?
Mama mówi, że to nie to, że mało, że duże wasze, tylko że tu mam kościstą dupę.
To ty! Sorry. To ty! Ty parszywa!
Eee, kolego, kolego, to, e, młody, młody, weź no.
Święty Mikołaju, święty Mikołaju, czy to są twoje elfy?
Czekaj, inter... interesy czekają.
Szukałem cię czterdzieści cztery nocy.
Słuchaj, gościu, jak chcesz...
Zmiana. Michał, stop, Michał, zmiana. Szukałem cię, zmiana.
Szukałem cię dni i nocy.
Zmiana.
Szukałem cię po ciemku i w kanałach pełnych smrodu i odchodów reniferów. Żeby dotrzeć i powiedzieć ci, ty marna podróbo Coca-Coli.
Że to ja jestem dziad Mróz. Że to ja jestem dziad. I to na moich dziadowskich nogach powinny siadać dzieci.
To daj kolano.
E, nie, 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 hola, hola, stop, stop, stop.
Właź, cholera jedna.
E, spokojnie!
Właź, właź.
Nie wiem, o co tu jest grane.
Nie ma.
Jak chcesz poprosić o wino, to stań w kolejce.
Zmiana!
Jak chcesz poprosić o prezent, to stań w kolejce.
Zmiana!
Jak chcesz mieć tego dzieciaka, to dawaj stówę.
Dziadku Mrozie, dziadku Mrozie.
Zamknij się, stówy wart nie jesteś. Teraz starzy rozmawiają. Słyszysz, dziadu?
Dziadku Mrozie.
Pięćdziesiątkę dam, bo to jest taki jakiś niby.
Ale z ciebie dziad.
Ty nawet sześciu szklanek dobrze spić nie potrafisz.
Już!